Siemanko, witajcie z tej strony Mister Ciemny, a to jest taki test mikrofonu, którego teraz właśnie słyszycie. Zakupiłem sobie nowy mikrofon, dlatego gdyż tamten był trochę stary i trochę zniekształcał głos na taki bardziej metaliczny. A ten, ten, ten jest nawet dobry, jak na swoją cenę jest bardzo dobry. Kupiłem go za trzydzieści pięć złotych w sklepie, albo nie, nie będę mówił w jakim sklepie, bo nie chcę tutaj reklamować. Tak więc dobra, tak brzmi mikrofon z odszumianiem. Nie będę robił żadnego testu, tylko po prostu tak brzmi mikrofon z takim, z tym efektem odszumiania. odszumiania. Dlatego to tyle by było. Teraz kręcone filmiki będą nagrywane w takiej jakości dźwięku. Tak więc dziękuję za oglądanie tego filmiku i wysłuchanie mnie, tego audiologa zresztą. Tak więc trzymajcie się na razie, hej.